Cześć! W tym filmie rozwiążemy krok po kroku zadanie o następującej treści. Określ zbiór wartości podanej funkcji kwadratowej. F od x równa się 2 razy x odjąć 1 kwadrat dodać 2. Zbiór wartości funkcji najłatwiej jest zobaczyć na jej wykresie, dlatego w tym przykładzie wykonamy rysunek pomocniczy. Przygotuję układ współrzędnych. Ma być to tylko rysunek pomocniczy, nie musi być dokładny, nie musi być od linijki. Tutaj narysujemy parabolę, która jest wykresem tej funkcji kwadratowej. W tym przykładzie wzór funkcji kwadratowej jest zapisany w postaci kanonicznej, a to oznacza, że bezpośrednio z tego wzoru mogę odczytać współrzędne wierzchołka paraboli, która jest wykresem tej funkcji. Zapiszę najpierw tutaj z boku, a później przeniesiemy to na nasz rysunek pomocniczy. Pierwszą współrzędną wierzchołka paraboli jest ta liczba, którą odejmuję od x. Odejmuję tutaj jedynkę, czyli jedynka jest pierwszą współrzędną wierzchołka paraboli, a drugą współrzędną jest liczba, którą tutaj dodaję, czyli 2. Zaznaczam na rysunku wierzchołek paraboli o współrzędnych 1 i 2. Tutaj parabola będzie miała swój wierzchołek w punkcie W. Drugie pytanie jest takie, aby uzupełnić nasz rysunek, czy parabola będzie miała zwrócone ramiona w górę czy w dół. Myślę, że wiesz, co o tym decyduje, mianowicie współczynnik a w tym wzorze funkcji kwadratowej. Współczynnik a w postaci kanonicznej znajduje się tutaj przed nawiasem i jest to dwójka. Mogę zanotować, że ten współczynnik a jest większy od zera, bo jest to liczba 2, zatem ramiona paraboli są zwrócone w górę. Ramiona paraboli w górę. Taka notatka dla nas. Czyli wykres w tej funkcji kwadratowej będzie parabolą, która wygląda mniej więcej. Sprawdzam zatem. Funkcja zaczyna się tutaj w wierzchołku i biegnie w nieskończoność. Tutaj w wierzchołku jaką mam wartość funkcji? Jest to dwójka. Zatem zbiorem wartości są liczby od dwójki aż do nieskończoności. Od 2 do plus nieskończoności. To jest odpowiedź tego zadania. Kolejny przykład. F od x równa się minus 3 razy x dodać 2 kwadrat dodać 1. Podobnie jak w powyższym przykładzie wykonamy rysunek pomocniczy, który ułatwi nam odczytanie zbioru wartości tej funkcji.
Wzór tej funkcji jest znowu zapisany w postaci kanonicznej. Zatem od razu z tego wzoru mogę odczytać współrzędne wierzchołka paraboli, która jest wykresem tej funkcji. Odczytuję. Pierwszą współrzędną jest liczba, którą odejmuję od x. Tutaj mam dodawanie, ale to dodawanie możemy sprytnie zamienić na dwa minusy. Uwaga, x plus 2 to jest to samo, co x odjąć minus 2. Zatem od x odejmuję minus dwójkę i ta minus dwójka będzie pierwszą współrzędną wierzchołka paraboli. Drugą współrzędną jest liczba, którą tutaj dodaję. Mam dodawanie jedynki, czyli jedynka będzie drugą współrzędną wierzchołka paraboli. Zaznaczmy ten punkt na naszym rysunku pomocniczym. W ma współrzędne minus 2 i 1. Tutaj mamy punkt W, czyli wierzchołek paraboli. Jeszcze to, co jeszcze potrzebujemy, taką informację, czy ramiona tej paraboli są zwrócone w górę, czy w dół. Decyduje o tym współczynnik a. W postaci kanonicznej ten współczynnik a znajduje się tutaj przed nawiasem. A równa się minus 3 i ten współczynnik a jest mniejszy od zera, a to oznacza, że ramiona paraboli są zwrócone w dół. Możemy tutaj zapisać sobie notatkę. Tak skrótowo, ramiona paraboli są zwrócone w dół. Rysuję zatem naszą parabolę, wygląda ona mniej więcej tak i mogę odczytać zbiór wartości tej funkcji. Uwaga, parabola zaczyna się tutaj w wierzchołku i tutaj biegnie aż do minus nieskończoności, czyli zbiorem wartości są liczby, czyli wartości od minus nieskończoności aż do wartości z tego wierzchołka w, a wartość tego wierzchołka w to 1. Zapisuję zatem odpowiedź. Zbiór wartości to wartości od, minus nieskończoności do jedynki. To jest moja odpowiedź. I jeszcze jeden przykład. F od x równa się 1 druga x kwadrat odjąć 2x dodać 1. Wzór tej funkcji kwadratowej nie jest tym razem podany w postaci kanonicznej, tylko w postaci ogólnej. Troszkę utrudni nam to zadanie, ale na pewno sobie z nim poradzimy. Zaczniemy od wyznaczenia współrzędnych wierzchołka tej paraboli, która jest wykresem funkcji danej w przykładzie. Nie znam jeszcze tych współrzędnych, zapiszę zatem symbolami P i Q, a my mamy gotowe wzory Właśnie na pierwszą i na drugą współrzędną tego wierzchołka. Ze wzorów wiem, że P to jest minus b przez 2a, a Q to jest minus delta przez 4a. Dla ułatwienia odczytajmy z naszego wzoru funkcji współczynniki a, b i c. A to jest współczynnik ten, który stoi przy x kwadrat, czyli 1 druga. B to jest współczynnik, który stoi przy x, czyli minus 2, a c to jest ten współczynnik niezwiązany z x, czyli 1. I teraz przejdźmy do obliczeń. Pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli to minus b, czyli minus minus 2 w naszym przykładzie, przez 2 razy a, czyli 2 razy 1 druga. Obliczam. W liczniku minus minus 2 to 2, a w mianowniku 2 razy 1 druga, dwójki mogę ze sobą skrócić, to będzie 1. 2 przez 1 to 2. Teraz druga współrzędna wierzchołka paraboli. Tutaj do tego wzoru będę potrzebowała jeszcze deltę tego równania kwadratowego, zatem w kroku powyższym obliczymy jeszcze deltę. Delta ze wzoru to jest b kwadrat minus 4ac, to dla przypomnienia, i podstawiamy b kwadrat, czyli minus 2 kwadrat, odjąć 4 razy a, czyli 1 druga i razy c, czyli 1. Obliczamy. Minus 2 do kwadratu to 4. I tutaj ten iloczyn, minus 4 razy 1 druga, skracam dwójkę z czwórką, zostaje mi minus 2 razy 1 razy 1, to jest minus 2. 4 odjąć 2 to 2. Przechodzę do obliczenia drugiej współrzędnej wierzchołka paraboli. Minus delta minus 2 przez 4 razy a, czyli 1 druga. 4 razy 1 druga. I obliczam. Licznik zostawię jeszcze minus dwójkę, a w mianowniku mam 4 razy 1 druga. Skrócę dwójkę z czwórką przez 2 i zostaje 2. Minus 2 dzielone na 2 to minus 1. Zatem wierzchołek paraboli, która jest wykresem tej funkcji kwadratowej, ma współrzędne p, czyli 2 i q, czyli minus 1. Wykonamy teraz rysunek pomocniczy dla tego przykładu. Y. Zaznaczam na tym układzie współrzędnych wierzchołek paraboli 2 i minus 1. I teraz zastanawiam się jeszcze, czy tę parabolę mam narysować z ramionami zwróconymi w górę, czy z ramionami zwróconymi w dół. Decyduje o tym współczynnik a. W postaci ogólnej ten współczynnik a znajduje się tutaj przy x kwadrat. A jest równe 1 druga. Co za tym idzie, współczynnik a, jeżeli jest większy od zera, to ramiona paraboli są zwrócone w górę.
Narysuję zatem przykładową parabolę, która spełnia założenia tego zadania. Wykres tej funkcji kwadratowej wygląda mniej więcej tak. I teraz mogę odczytać już zbiór wartości tej funkcji. Parabola zaczyna się w tym miejscu, w wierzchołku, i biegnie w nieskończoność. Tutaj w wierzchołku mamy wartość równą minus 1. Zatem zbiorem wartości tej funkcji kwadratowej są wszystkie y, wszystkie wartości od minus jedynki aż do plus nieskończoności. To jest moja odpowiedź.